Chcemy być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam.
Śmiało, dzięki Vectrze nie musi się pan rozstawać z ulubioną rozrywką.
Yeah!
Zabierz ze sobą T V Smart i spraw, że rozrywka będzie zawsze tam, gdzie ty. Teraz z internetem światłowodowym tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zadzwoń lub wejdź na vectra kropka p l.
Sprawdź super ofertę w składach budowlanych Wesołek. Szeroki wybór kostki brukowej renomowanej firmy Drogbruk. Przy zakupie kostki projekt gratis. O szczegóły zapytaj sprzedawcę. Materiały budowlane Wesołek. Od fundamentów po dach.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Nowoczesna flota pojazdów, gwarancja bezpieczeństwa i wygody. P K S Kalisz oferuje wynajem autokarów na każdą okazję. Organizujemy przewozy zbiorowe pracowników, wyjazdy rodzinne, wycieczki i delegacje. Oferujemy wynajem dużych pojazdów jak nowoczesne i klimatyzowane Volvo czy M A N na pięćdziesiąt osób, jak i mniejsze busy jak Isuzu dla trzydziestu pasażerów. A w związku z rozwojem naszych usług ciągle poszerzamy nasz zespół. Szukamy kierowców w pełnym wymiarze pracy lub takich, którzy szukają dodatkowego zajęcia. Oferujemy stabilne zatrudnienie i atrakcyjne wynagrodzenie.
Piątek, czwartego marca, Agnieszka Gierz, zapraszam na wiadomości z Kalisza. Na początek skrót informacji. Kaliska oświata przygotowana na przyjęcie uczniów uchodźców z Ukrainy.
Spróbujemy im pokazać Kalisz, spróbujemy pokazać im polską kulturę, ale przede wszystkim i, i damy poczucie spokoju.
W tej chwili trwa u nas taki nabór dzieci, gdzie są te dzieci zapisywane.
Dary dla naszych wschodnich sąsiadów wciąż potrzebne.
W poniedziałek trafił do nas chłopak z Ukrainy. Poprosił nas tak naprawdę o pomoc w uzbieraniu przydatnych rzeczy dla żołnierzy, czyli między innymi bandaże, leki przeciwbólowe.
Zachęcają do bojkotu produktów z Rosji i Białorusi.
Następującymi kodami czterysta sześćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt dziewięć kody bezpośrednio z Rosji i czterysta osiemdziesiąt jeden kody z Białorusi.
Ślisko na drogach, o wypadek nie trudno. Oszukiwał na policjanta. Rozpoznajecie tego mężczyznę?
Wszystkie osoby, które rozpoznają mężczyznę na publikowanych fotografiach, proszone są o kontakt z Komendą Miejską Policji w Kaliszu.
Obok pomocy materialnej dla uchodźców z Ukrainy, dla tych, którzy będą chcieli zostać u nas na dłużej lub na stałe, trwa organizowanie dwóch filarów normalnego życia: edukacji dla dzieci i pracy dla dorosłych. W szkole podstawowej numer osiemnaście w Kaliszu trwają intensywne przygotowania do utworzenia tak zwanych klas przygotowawczych. Osiemnastka przy Podmiejskiej ma w tym duże doświadczenie. Od wielu lat pracuje z dziećmi cudzoziemskimi. Sukcesywnie do szkoły dołączały dzieci z Ukrainy i z wielu innych krajów, nawet z Kolumbii.
Wielokrotnie już myśleliśmy o tym, żeby powstał u nas oddział przygotowawczy, czyli taka klasa dla uczniów cudzoziemskich. I widząc teraz to, co dzieje się na Ukrainie, dramat dzieci, rodzin, które muszą uciekać ze swojego miejsca i szukać bez, poczucia bezpieczeństwa, wyszliśmy z taką inicjatywą. Dzięki przychylności Wydziału Oświaty i Urzędu Miasta dostaliśmy zgodę na, taki, na otwarcie takiej klasy, w której będą się dzieci mogły uczyć i w której te dzieci będą po prostu odnajdywały swoje miejsce.
Joanna Frontczak jest w tym zakresie specjalistką. Jest nauczycielką języka polskiego jako obcego i doradcą metodycznym Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Kaliszu. Prowadzi konsultacje w zakresie przyjmowania do szkół uczniów z Ukrainy. W obecnej sytuacji priorytetem jest zapewnienie dzieciom uciekającym przed wojną poczucia bezpieczeństwa i spokoju.
Człowiek, który jest w takiej traumie, a dzieci przyjeżdżające do Polski to są dzieci z traumą pourazową, bo człowiek, który ucieka z wojny, ucieka przed wojną, to jest człowiek, który już pewną traumę ma za sobą i dla nich to odzyskanie spokoju, to poczucie bezpieczeństwa, taka, taka, taki spokój wewnętrzny jest najważniejszy.
W klasach przygotowawczych dzieci z Ukrainy będą mieć dostosowane do swoich możliwości metody i formy pracy. Pracować z nimi będą asystenci kulturowi posługujący się językiem ukraińskim i co bardzo ważne, dzieci będą mieć pięć godzin tygodniowo nauki języka polskiego. Gdy opanują język polski na dobrym poziomie, zostaną przyjęte do klas ogólnodostępnych.
W tej chwili trwa u nas taki nabór dzieci, gdzie są te dzieci zapisywane, będą takie um, przygotowania, badanie poziomu języka polskiego, żeby ewentualnie przypisać ich do odpowiednich grup i klas językowych, żeby wspomóc te dzieci, wspomóc tych rodziców, oczywiście wsparcie, wsparcie psychologiczne, oczywiście również dodatkowe jakieś zajęcia, bo już mamy też odzew, wiemy, że w jednym ośrodku jest duża grupa uchodźców i pragniemy zorganizować dla nich jakieś na początek zajęcia takie integracyjne, żebyśmy mogli się lepiej poznać.
W osiemnastce, jak w wielu szkołach w Kaliszu, odbywa się również zbiórka najpotrzebniejszych darów dla uchodźców, a dzieci w ramach akcji Podziel się swoim kieszonkowym organizują również zbiórkę pieniędzy i już w ten sposób uczniowie pokazują, że z otwartymi sercami i głowami czekają na swoich kolegów z Ukrainy. Wciąż trwa zbiórka darów dla naszego miasta partnerskiego, Kamieńca Podolskiego. Pomimo że sytuacja jest tam póki co całkiem stabilna, prezydent Kinastowski jest w stałym kontakcie z włodarzem Kamieńca Michaiło Positko i oferuje im pomoc. Przypomnijmy, że miasto to jest drugim na Ukrainie pod względem liczby Polaków.
Z Kamieńcem Podolskim, ukraińskim miastem, które leży w zachodniej części kraju w obwodzie chmielnickim, Kalisz współpracuje blisko trzydzieści lat. Dotychczas stosunki między miastami polegały na wymianie doświadczeń, funkcjonowaniu samorządów i podejmowaniu działań prorozwojowych. Teraz Kamieniec potrzebuje od nas realnej pomocy, stąd w Urzędzie Miasta została uruchomiona zbiórka.
Uruchomiliśmy nasze kontakty również międzynarodowe tą siecią miast partnerskich Kalisza. Rozesłaliśmy im również informacje, co nasi przyjaciele z Kamieńca potrzebują i, i, i to również daje efekty, ponieważ dwie, dwie ciężarówki darów i tych materiałów potrzebnych dla Kamieńca Podolskiego jadą do nas z Cham. Jak tylko dostaniemy, to będziemy w stanie właśnie uformować taki konwój, który wyślemy na granicę.
Pomoc miasta odbywa się w wielu wymiarach, nie tylko zbiórki darów, ale również możliwość przyjęcia uchodźców. W tej chwili wiadomo o pięćdziesięciu kobietach z dziećmi, które tej nocy wyjechali z Ukrainy. Sytuacja jednak jest bardzo dynamiczna i niewykluczone, że w najbliższej przyszłości grupa ta się powiększy.
Z informacji, które my mamy, to sytuacja w Kamieńcu na razie jest bezpieczna, natomiast no, oni liczą się z tym, że ich miasto również zostanie zaatakowane z powietrza albo no, będzie próba zdobycia tego miasta i jeżeli takie działania się zaczną, to ta fala z Kamieńca ruszy i myślę, że wtedy tych, mieszkań-, ty, ty, tych uchodźców z Kamieńca, którzy będą chcieli pewnie część z nich również trafić do Kalisza, bo pe-, pewnie nie wszyscy oni rozjadą się pewnie również do innych miast, natomiast na pewno będzie grupa, która będzie w taki skoordynowany sposób chciała dotrzeć tutaj do nas, liczyć na, licząc na, na te znajomości, które tutaj mają i, i po prostu licząc na, na pomoc. No.
Listę rzeczy, które potrzebuje Kamieniec, można odnaleźć na stronie miasta. Złożyć je można w punkcie recepcyjnym lub w informacji turystycznej codziennie od godziny siódmej trzydzieści do dwudziestej.
Trudno już zliczyć osoby, które w aktualnej sytuacji udzielają pomocy naszym wschodnim sąsiadom. Wśród nich są fundacje, przedsiębiorstwa i wiele osób prywatnych. Każdy z nich pomaga jak może, a pomoc nie ogranicza się tylko do składowania darów, ale również do wyjazdów na granicę.
Dramatyczna sytuacja u naszych wschodnich sąsiadów i ekstremalnie trudne warunki, w których znaleźli się obywatele Ukrainy, sprawiła, że ludzie jak nigdy dotąd otworzyli serca i chcą nieść pomoc. Każdy pomaga jak może, jedni przynoszą dary, inni jeżdżą na granicę, by spotkać się z tymi ludźmi.
W całą sobotę oraz niedzielę trwała zbiórka w naszym lokalu. W, tak naprawdę w poniedziałek w nocy około godziny trzeciej wyjeżdżaliśmy na granicę z tutaj z tymi dwoma naszymi busami, aby ich tam wspomóc sanitarnie oraz pomóc tam w rozdawaniu darów dla Ukraińców. Po przybyciu na miejsce zostaliśmy tutaj pokierowani tak naprawdę po, do rozkładania artykułów spożywczych, ciuchów. Panie tam na granicy poprosiły nas też o pomoc w rozdawaniu dla dzieciaków kocy nowych. To było ciężkie tak naprawdę przeżycie, bo nigdy się takim czymś na, nie spotkałyśmy. Tak oko w oko z osobami, które wczoraj miały dużo, dzisiaj tak naprawdę nie mają nic oprócz tak naprawdę wózka i malutkiego dziecka. Dużo było dziewczyn, pań, które napłakały nam tak naprawdę na rękach, bo mężowie zostały za granicami. One nie miały nic tak naprawdę, ani jednej pieluszki. Myślę, że tak naprawdę teraz oni są uzależnieni od nas.
Pomoc jest potrzebna cały czas i na jednym transporcie zakończyć się nie może. Dziś dziewczyny znów wyruszyły na wschodnią granicę, by doposażyć osoby, które tam koczują. Tym razem dodatkową pomoc otrzymają również ukraińscy żołnierze.
W poniedziałek trafił do nas chłopak z Ukrainy.
E, Nawiązaliśmy z nim tak naprawdę cały czas kontakt telefoniczny. E, Ma kolegów na Ukrainie, którzy właśnie, którzy właśnie teraz walczą. Poprosił nas tak naprawdę o pomoc w uzbieraniu przydatnych rzeczy dla żołnierzy, czyli między innymi bandaże, leki przeciwbólowe, przeciwzapalne, ochraniacze na kolanach, latarki, baterie, powerbanki. To, tak, to, co tak naprawdę im teraz brakuje. Pani z granicy, z MOPS-u, poinformowała nas, że będzie puszczony tir w weekend, typowo właśnie z pomocą dla żołnierzy i tam dla ludzi w samoobronie oraz sanitarnie. Więc dlatego my po raz drugi będziemy teraz jechały, tak, zawieźć te wszystkie dary, które uzbierałyśmy przez te dwa dni od ostatniego pobytu za granicą.
Odzew ludzi jest tak ogromny, że lokal, do którego mieszkańcy przynoszą dary, nie jest w stanie wszystkiego pomieścić. Tutaj dziewczyny kierują prośbę, by być może ktoś, kto teraz ogląda ten materiał, będzie w stanie im pomóc.
Wraz z Fundacją Wspólnie Kalisz szukamy większego magazynu, ponieważ no tutaj nie mamy tak y, dużych warunków, żeby tyle rzeczy gromadzić, bo rzeczywiście codziennie mamy bardzo dużo ludzi. Y, staram się też to tutaj y, rozdzielać, żeby wszystko tutaj miało ręce i nogi. Będziemy potrzebować też wolontariuszy, no oraz magazynu tak naprawdę większego, żeby osoby te tutaj, które już zamieszkały, mogły podjechać do nas i żebyśmy mogły im tak naprawdę oddać te rzeczy potrzebne.
Lokal, do którego aktualnie można przynosić dary, znajduje się przy ulicy Harcerskiej siedem w Kaliszu. Dziewczyny są w nim od poniedziałku do piątku od godziny dziewiątej do dwudziestej.
We wsparcie dla Ukrainy włączają się również biegacze. Klub biegacza Buster Team w najbliższą niedzielę organizuje akcję Kalisz biega dla Ukrainy. Nie ma zapisów ani nagród, a wejściówką jest żywność o przedłużonym terminie ważności, którą odbierze Fundacja Bread of Life i rozdysponuje naszym przyjaciołom z Ukrainy. Miejsce zbiórki to Park Miejski przy Domku Parkowego. Start w niedzielę o trzynastej. W związku z barbarzyńską napaścią Rosji na Ukrainę pojawia się coraz to więcej głosów o bojkot produktów pochodzących z Rosji i Białorusi. Coraz więcej sieci handlowych deklaruje, że nie będzie ich przyjmować. Działacze Kaliskiego Porozumienia również za pośrednictwem mediów zachęcali mieszkańców i przedsiębiorców do zaprzestania napędzania gospodarki tych państw.
Członkowie lokalnych struktur partii Porozumienie ogłosili akcję Nie kupuję od Putina i Łukaszenki. Jest to jeden ze sposobów pomocy Ukrainie w walce o wolność. Kilka dni temu w swoich mediach społecznościowych umieścili również grafikę.
Z następującymi kodami czterysta sześćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt dziewięć kody bezpośrednio z Rosji i czterysta osiemdziesiąt jeden kody z Białorusi. Jako że pan Łukaszenka wspiera reżim rosyjski w walce z Ukrainą, Również dołączył do tego, na tą czarnej, czarną listę produktów, których nie powinniśmy kupować.
Zdaniem działaczy byłby to cios wymierzony w Putina i Łukaszenkę, a to, czy tak będzie, leży w kompetencjach konsumentów, czyli każdego z nas.
Wystosowujemy apel, apel również do przedsiębiorców z Kalisza, ażeby zaprzestać kupowania produktów bezpośrednio z Rosji i bezpośrednio z Białorusi. Jest to ważne, żeby pomóc Ukrainie w, w tej walce. Nie ma niczego bardziej dobijającego bezpośrednio reżim Białorusi, reżim Rosji, aniżeli sankcje bezpośrednio od konsumentów, bo to wiadomo, my konsumenci kupujemy te produkty i zasilamy tą całą maszynę, maszynę wojenną. Dlatego, żeby pomóc Ukrainie w walce, apelujemy. Koniec z kupowaniem tych produktów.
Porozumienie złożyło również dwa wnioski do Rady Miasta Kalisza i prezydenta dotyczące sytuacji w Ukrainie. Jeden z nich, z racji, że w Kaliszu żyje dużo obywateli Ukrainy, dotyczy tego, by na najbliższej sesji została przyjęta uchwała solidarnościowa. Kolejne pismo dotyczyło zorganizowania punktu w Urzędzie Miasta zbiórki darów dla uchodźców. Jeden w ratuszu już działa, tu zbierane są dary dla naszego miasta partnerskiego, Kamieńca Podolskiego.
Warunki na niektórych drogach w powiecie kaliskim nie były dziś najlepsze. W wielu miejscach nawierzchnia jezdni była śliska, a niektórzy kierujący nie dostosowali do nich prędkości. Przekonała się o tym trzydziestotrzyletnia kobieta, która rano doprowadziła do zderzenia z autobusem P K S u.
Do zdarzenia doszło w piątek po godzinie ósmej rano na drodze wojewódzkiej numer czterysta czterdzieści dziewięć w miejscowości Sobiesenki zderzyła się osobówka z autobusem. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że kobieta kierująca Oplem nie dostosowała prędkości do warunków panujących na drodze, straciła panowanie nad pojazdem, zjechała na przeciwległy pas drogi i zderzyła się z prawidłowo jadącym autobusem, przekazuje aspirant Anna Jaworska-Wojnicz, oficer prasowa Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu. Kierowca autobusu, pięćdziesięcioczteroletni mężczyzna, jechał sam i w wyniku uderzenia zjechał do przydrożnego rowu. Na szczęście nic mu się nie stało. trzydziestotrzyletnia kobieta, mieszkanka powiatu kaliskiego, została przetransportowana do szpitala. Oboje z kierujących byli trzeźwi. Na miejscu pracowały trzy zastępy Straży Pożarnej, w tym jednostka O S P Aleksandria, O S P Brzeziny i jednostka ratowniczo-gaśnicza numer dwa Kalisz. Zespół Ratownictwa Medycznego i policja. Na czas pracy służb ruch był utrudniony.
Kaliska policja opublikowała wizerunek mężczyzny, który może mieć związek z oszustwami na policjanta. Teraz proszą mieszkańców o pomoc w ustaleniu tożsamości. Jednocześnie znów apelują, by uświadamiać starsze osoby przed grożącym im niebezpieczeństwem ze strony oszustów. O każdym podejrzanym telefonie należy pilnie poinformować policję.
Schemat działania przestępców najczęściej jest taki sam. Z nieznanego numeru dzwoni osoba podająca się za policjanta. Przedstawia prowadzoną akcję policyjną, jednak bez podawania szczegółów. Z uwagi na dobro prowadzonego śledztwa oszust prosi o zachowanie wszystkiego w tajemnicy. Następnie pada informacja o konieczności wpłacenia dużej kwoty pieniędzy lub przekazania jej wskazanej osobie. Ma to rzekomo umożliwić policji zatrzymanie sprawcy przestępstwa. Po wykonaniu transakcji kontakt się urywa, a wszystko okazuje się dobrze zaplanowanym oszustwem.
Funkcjonariusze pionu kryminalnego zajmujący się sprawami oszustw na tak zwanego policjanta zabezpieczyli nagrania monitoringu, na których została zarejestrowana sylwetka mężczyzny mogącego mieć związek z tymi zdarzeniami. Policjanci proszą o pomoc w ustaleniu tożsamości tego mężczyzny. Wszystkie osoby, które rozpoznają mężczyznę na publikowanych fotografiach, proszone są o kontakt z Komendą Miejską Policji w Kaliszu.
Jednocześnie policja przypomina, że podczas wykonywania działań nigdy nie proszą o przekazywanie jakichkolwiek pieniędzy. Jeżeli dzwoni do nas osoba przedstawiająca się za funkcjonariusza i prosi o pieniądze, można być pewnym, że ma się do czynienia z przestępcą. W takim przypadku należy jak najszybciej zgłosić sprawę prawdziwym policjantom i pod żadnym pozorem nie przekazywać swoich oszczędności.
Rok temu się nie odbyła ze względu na epidemię, ale w tym roku tradycja powraca. W tę niedzielę ulicami Kalisza przejdzie Kaliska Droga Krzyżowa.
Któryś za nas cierpiał rany.
Rozpocznie się o godzinie czternastej przed Sanktuarium Serca Jezusa Miłosiernego, czyli przed Kościołem Jezuitów. Wydarzenie przypada zawsze w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Wierni idą z trzymetrowym krzyżem, który symbolizuje mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Krzyż między czternastoma stacjami niosą kolejno przedstawiciele wszystkich kaliskich parafii. Kalisz to pierwsze miasto w Polsce, które przejęło tradycję wielkopostnych procesji znaną od wieków w Europie i obu Amerykach. Pierwsza poza murami kościoła Kaliska Droga Krzyżowa odbyła się w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku z inicjatywy świętej pamięci księdza prałata Lucjana Andrzejczaka, kustosza Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu. Uczestniczyło w niej wówczas pół tysiąca wiernych. Pierwszy weekend marca przyniesie nam sporo chmur i minusowe temperatury. Czekają nas także wahania ciśnienia, a w poniedziałek znów wzmocni się siła wiatru. Lokalnie miejscami może popadać deszcz, a nawet śnieg.
Dziś wieczorem na słupkach rtęci zero stopni Celsjusza, na niebie dużo chmur i będzie padał deszcz. W nocy temperatura spadnie do minus dwóch stopni, lokalnie może padać śnieg, zawieje słaby wiatr.
W sobotę na termometrach trzy stopnie Celsjusza, na niebie znów sporo chmur, ale nie powinno już padać. Wzmocni się jednak siła wiatru. Pod wieczór temperatura zacznie spadać i termometry wskażą minus jeden stopni. Uspokoi się wiatr. W niedzielę na słupkach rtęci trzy kreski powyżej zera. Niebo będzie prawie bezchmurne, pojawi się dużo słońca. Nadal jednak będzie zimno. W nocy temperatura spadnie do dwóch stopni na minusie. Niebo będzie prawie bezchmurne, zawieje delikatny wiatr. W poniedziałek od samego rana przewaga chmur, ale też sporo przejaśnień, zawieje silniejszy wiatr. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do pięciu stopni na plusie, może jednak popadać deszcz, a słońce będzie zakryte chmurami. Nadal będzie wiało.
I na dziś to wszystko. Zachęcamy do odwiedzania naszego portalu Fakty Kaliskie. Tu na bieżąco śledzimy wydarzenia z Kalisza i regionu. Dziękuję za wspólny czas. Do zobaczenia w poniedziałek.